Witajcie, dzisiaj pierwszy odcinek serii Pogromcy Mitów. Czyli znajdujemy w sieci jakiś tutorialik i sprawdzamy, czy faktycznie jest to takie proste, jak pokazują zdjęcia. Wzięliśmy na tapetę lampę z koronki. Żeby ją stworzyć, potrzebny był balon, wikol albo klej do tapet oraz zwykły balonik dla dzieci. W tutorialu zostało powiedziane, że bez problemu taką lampę zrobi jedna osoba. No i żeby nie oszczędzać na kleju, czym grubiej, tym lepiej. Jak widzicie, koronki bardzo dokładnie zalałam wikolem. Tutaj się tym nie chwalę, ale pierwszy balon został przeważony przez ciężką namoczoną koronkę i upadł. To jest druga próba, gdzie bardzo uważam, żeby balon utrzymać w równowadze. Tak naprawdę nie da się tego robić samemu, trzeba mieć jakiegoś pomocnika, bo nie można nawet tak brudnymi rękami nalać sobie wikolu. I taką brejowatą lampę pozostawiłam do wyschnięcia. Schła ponad 2 dni. I okazało się, że wikol wcale nie musi być przeźroczysty, jeżeli tylko nałożymy go odpowiednio grubo. No niestety po wyschnięciu lampa okazała się być brzydka jak kupa. Natomiast ze względu na brud, który pozostał po jej robieniu, nie chciałam zabierać się za drugą, wolałam dokończyć pierwszą. A teraz najfajniejsza chwila przebijania balona. I tu tutorial był prawdziwy, bez problemu balon odchodzi od naszej koronki. Pozbyłam się balona, ale nie znaczy, że lampa stała się piękniejsza. Dam wam ją chwilę pooglądać. Gdzie się dało, poodłamywałam resztki ze schłego wikolu, ale dalej nie było lepiej. Jak to mówiła Helena Rubinstein, nie ma kobiet brzydkich, są tylko leniwe. W związku z tym postanowiłam upiększyć lampę. Normalny dekupaż, bez żadnych dodatkowych atrakcji. Oddzieliłam wierzchnią część serwetki, wyrwałam wzór i zaczęłam przyklejać zwykłym klejem do dekupaż. Kwiatki przyklejone, a lampa jak była brzydka, tak jest. No to może perełki ją upiększą. Postanowiłam dodać takie oto perełki w płynie. Miałam nadzieję, że będą fajnie wyglądały po zaświeceniu żarówki w środku. Po wyschnięciu całości zabezpieczyłam wzór kwiatowy zwykłym lakierem akrylowym. Ostatnim wysiłkiem woli jeszcze dodałam naszej lampie wstążeczkę. Jak dla mnie nie pomogło. Dzięki tym zabiegom może stała się tylko odrobinę mniej brzydka. Jedno jest pewne, zrobienie lampy z koronki wcale nie jest proste i łatwe.